Jezus oddalił się ze swymi uczniami w stronę jeziora, a przyszło za nim wielkie mnóstwo ludzi z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei i Zajordania oraz z okolic Tyru i Sydonu. Szło do niego mnóstwo wielkie na wieść o tym, jak wiele działał. To też polecił swoim uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu ze względu na tłum, aby na niego nie napierano. Wielu bowiem uzdrawiał i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padły przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus jest Zbawicielem i ta Jego misja została już zapowiedziana w imieniu, które nakazał Maryi i Józefowi anioł. Jezus, Jeszua znaczy Jahwe zbawia, Bóg zbawia. Co to znaczy zbawia i od czego zbawia? Dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, Pan Jezus zbawia, czyli wybawia, wyzwala. W tym wypadku od różnych chorób, od opętań diabelskich. Zresztą nawet i choroby uważano za powodowane przez złe duchy, przez duchy nieczyste. Pan Jezus uzdrawia ludzi, wyzwala ich, wypędza złe duchy, wyzwala ludzi od demonów, od chorób, od opętań diabelskich, dlatego że jest Synem Bożym. Otrzymał tę moc od Ojca. I nawet złe duchy o tym wiedzą. Wołały: Ty jesteś Syn Boży. Oczywiście, że to nie było wyznanie wiary. One po prostu wiedziały, kim On jest. Święty Jakub w swoim liście powie o demonach, że wiedzą i drżą. Drżą ze strachu, drżą, bo wiedzą, że nadszedł ich koniec, że przyszedł ktoś mocniejszy od nich, aby wyzwalać ludzi.
Ale oczywiście wiemy, że te znaki, które Jezus czynił, uzdrowienia, wypędzanie złych duchów, to jest zapowiedź czegoś większego. Wyzwolenia, zbawienia ostatecznego. Od tego, co święty Jan nazywa grzechem świata, co tłamsi człowieka, co go niszczy, czego świadectwa są widoczne w całej historii ludzkości. Wystarczy włączyć telewizor i zobaczyć, jakie rzeczy się dzieją na świecie. I to trzeba powiedzieć, zawdzięczamy tę refleksję nad ostatecznym zwycięstwem Jezusa oraz w jaki sposób tego dokonał, zawdzięczamy już epoce apostolskiej, Duchowi Świętemu, którego Jezus obiecał swoim uczniom i tym, którzy za nimi pójdą. I takim wielkim teologiem, można powiedzieć, epoki apostolskiej jest święty Paweł. Ale również jest autor tego tajemniczego listu, który teraz czytamy, listu do Hebrajczyków. Nie wiadomo, czy to jest list, czy to jest homilia. Nie wiadomo, do kogo jest zaadresowany. Nazwę do Hebrajczyków nadano mu dopiero w II wieku. Został napisany dobrą Greką. Widać, że jego autorem był człowiek dobrze obeznany w Starym Testamencie, w zwyczajach żydowskich. Być może był to niejaki Apollos, o którym wspominają dzieje apostolskie oraz święty Paweł w listach do Koryntian, który pochodził ze środowiska aleksandryjskiego, bardzo, gdzie było wielu wykształconych Żydów. Nie wiemy. Jedno wiemy, jak słyszeliśmy to dzisiejsze czytanie, odpowiada ono nam na pytanie, dlaczego Jezus i w jaki sposób osiągnął to zwycięstwo, które nam daje wyzwolenie, które nam daje zbawienie. A mianowicie, że On, Syn Boży, jak mówi tutaj, Syn Syn doskonały na wieki, został ustanowiony przez Ojca arcykapłanem Nowego Przymierza. W Starym Przymierzu arcykapłan raz do roku wchodził do miejsca świętego w świątyni, tylko raz do roku mógł wejść, żeby krwią zwierząt ofiarnych pomazać płytę przykrywającą Arkę Przymierza, płytę, która się nazywała przebłagalnią, i krwią zwierząt ofiarnych pokrywając tę płytę w jakiś sposób, byśmy powiedzieli, symboliczny, zmywał grzechy Izraela. To było wielkie święto, które i dzisiaj Żydzi obchodzą, Jom Kippur, czyli Dzień Przebłagania. I autor listu do Hebrajczyków mówi, że Jezus Chrystus, że to wszystko to było tylko cieniem i obrazem rzeczywistości przyszłej, czyli tego, co miał dokonać Chrystus. On, Syn Boży, jako arcykapłan Nowego Przymierza, wszedł do miejsca świętego w niebie, dokonawszy ofiary raz na zawsze, ofiary, w której sam siebie złożył za nasze grzechy. I w ten sposób nieustannie za nami się wstawia. Można powiedzieć obrazowo, że nieustannie przedstawia Ojcu Niebieskiemu swoją ofiarę i prosi Ojca Niebieskiego, aby miał dla nas miłosierdzie. To jest piękna i głęboka teologia, która nam przypomina, kim jest Jezus Chrystus. Jest naszym arcykapłanem i jest jednocześnie żertwą ofiarną. Wielka tajemnica, wielkie misterium. Jakie ono ma przełożenie na naszą konkretną rzeczywistość? A taką właśnie, że ta jedyna ofiara, jedyna i raz na zawsze jest dla nas uobecniana tutaj właśnie, na ołtarzu, który jest jednocześnie stołem pańskim. W tajemniczy, ale realny sposób, według wzorca, jaki Jezus zostawił nam w przeddzień swojej śmierci w ostatniej wieczerzy. I mówi katechizm Kościoła katolickiego, że Eucharystia jest ofiarą dlatego, że jest pamiątką, czyli sakramentalnym uobecnieniem jedynej ofiary Chrystusa.
Właśnie tutaj On, jako nasz arcykapłan, uobecnia przez osoby kapłanów, czyli biskupa i prezbitera, czy prezbitera, uobecnia tę świętą i zbawienną ofiarę, w której nas przeprowadza ze śmierci do życia, w której dokonuje się dzieło naszego wyzwolenia, naszego zbawienia. Pod tymi skromnymi znakami, które On nam zostawił, które wziął z tradycji żydowskiej paschalnej wieczerzy. W tych następnych dniach już od jakiegoś czasu słuchamy, właściwie już zaraz od niedzieli Chrztu Pańskiego praktycznie słuchamy tego listu. Jeśli uczestniczymy w codziennych mszach świętych, w dniach powszednich, słuchajmy go uważnie, bo to jest piękne i głębokie pismo. Warto również sięgnąć po ten list, przeczytać, wziąć go na czytanie duchowne, na rozważanie, zastanowić się nad nim. Dlatego, że również i my w tym misterium, jakie sprawujemy, uczestniczymy nie jako widzowie, ale jako uczestnicy. I my również, ponieważ mamy kapłaństwo od Chrystusa, kapłaństwo wspólne, również składamy razem z tymi, którzy Go reprezentują, z biskupem czy z prezbiterem, składamy Mu tę ofiarę i w nią się włączamy i pozwalamy, żeby Chrystus nas przedstawiał właśnie Ojcu w tej świątyni niebieskiej, do której wszedł raz na zawsze, przedstawiał nas i wstawiał się za nami i prosił, żeby Bóg okazywał nam swoje miłosierdzie, żeby nas wyzwalał z naszego grzechu, z naszej nędzy, przeprowadzał nas ze śmierci do życia.
Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.